Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj niedziela, dziesiątego listopada. Rozpoczynamy analizę weekendową. Jak zwykle rozpoczniemy ją od indeksu W I G dwadzieścia. No cóż, najważniejsze właściwie kwestie, jakie wyniknęły z ostatnich pięciu sesji, to fakt, iż w piątek, w ostatnim dniu tygodnia, na wykresie dziennym zdołaliśmy zejść poniżej linii poprowadzonej, jak widać, przez dołki z maja oraz z października. Tym samym również pokonaliśmy taką, nazwijmy to, miniaturkę R G R-a. Lewe ramię, głowa i prawe ramię. Zatem da, otrzymaliśmy pierwsze sygnały, no, mogące sprawić, iż e, przed nami jakaś, nazwijmy to, korekta, e, korekta spadkowa. Niepokojące dla tego spostrzeżenia jest taki fakt, jest właściwie taki fakt, który można dość dokładnie zauważyć na przestrzeni właśnie roku dwa tysiące trzynastego, ponieważ z takimi, nazwijmy, małymi, może teraz trochę większe, ale z małymi głowami do, mieliśmy do czynienia już kilkukrotnie. Pierwszą mieliśmy na przełomie maja i czerwca i jej wybicie zaowocowało dużym spadkiem. Kolejną głowę z ramionami mieliśmy w sierpniu. Wybicie linii szyi również zaowocowało większym spadkiem. Ale w ostatnim czasie, czyli na przełomie wrzesienia i października, mieliśmy również R G R. Doszło do wybicia linii szyi, jednak właściwie natychmiast ono zostało zanegowane. Co <coughs> moglibyśmy powiedzieć na temat tej ostatniej głowy z ramionami, właśnie w tym kontekście poprzednim? No, że sposób, w jakim wybiliśmy, nazwijmy to, linię szyi, bo tak naprawdę to jest takie no, wyraźne naruszenie, a nie wybicie. Właśnie to, że nie było tego zdecydowanego wybicia linii szyi, tak jak tutaj, jak już wspominałem, w czerwcu, czy tak jak tutaj e, w sierpniu, tylko to ta, wyglądało to dokładnie tak, jak ostatnia e, w październiku. Tak wygląda. O, nie wyglądało, a tak wygląda. Zatem powiedzmy sobie szczerze, porównując te wszystkie układy, Nie możemy mieć takiego jednoznacznego przekona-, przekonania, iż wybicie, to li-, wybicie linii szyi i zejście poniżej tej linii trendu w konsekwencji przyniesie nam dalsze spadki. No, tutaj jeszcze jest ta droga, nazwijmy, e, no, jak gdyby otwarta do, e, wzrostu, ba, nawet tak przyglądając się, to nawet do kolejnego, e, nazwijmy to, e, wzrostu na nowy, na nowy szczyt, przy założeniu, że mamy tutaj do czynienia, e, z pierwszym szczytem, tutaj drugi, to wszystko jest w układach trójkowych, a więc typowe pod trójkąt, e, taki eliotowski trójkąt, e, kończący, więc mogłoby nawet okazać się, że jeżeli nie zejdziemy poniżej dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt, to czeka nas jeszcze właśnie, e, jedno wyjście na, na być może nawet i nowy szczyt w okolicach dwa tysiące sześćset, czy, czy jakimś pokonaniem dwa tysiące, dwa tysiące sześćset. Zatem bardzo istotne w naj-, początku naj-, najbliższego tygodnia, a tutaj mam, przypomnę, jeden dzień nam odchodzi, poniedziałek, jutro, co, co może mieć również znaczenie, bo po wspaniałej, nazwijmy to w cudzysłowie oczywiście, ale nie w cudzysłowie w tym takim pełnym, nazwijmy to po dobrej sesji, o, w Stanach Zjednoczonych, gdybyśmy mieli sesję w poniedziałek, byłaby bardzo duża szansa na zanegowanie tego wybicia, na zanegowanie tej wybicia linii szyi. Natomiast, y, tej sesji w poniedziałek u nas nie ma, no i, y, zobaczymy, jak to będzie. W razie zanegowanie i jakiś wyraźniejszy ruch w górę to najprawdopodobniej zapowiedź jeszcze jednego wyjścia na szczyty. Natomiast jeżeli nie będzie miało to miejsca, no a przyjdzie jak gdyby potwierdzenie tego wybicia w jakimś kolejnym spadku, no to należy, należy raczej będzie, będzie trzeba patrzeć tu w kierunku południowym. I tu już niejednokrotnie wspominałem, ten pierwszy, najważniejszy poziom to około dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt, gdzie ukształtował się szczyt w sierpniu tego roku, gdzie mamy lokalny dołek tutaj z osiemnastego października. Przebicie tych poziomów, czyli tego poziomu dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt jest, e, znowu z punktu eliotowskiego również bardzo istotnym elementem, no bo, y, trudno by było mówić, że tu mamy do czynienia z jakąś falą, e, trzecią w tym momencie. A więc tak to wygląda, jeśli chodzi o ten fakt najistotniejszy płynący z tego tygodnia, czyli wyjście poniżej, e, tej linii trendu i, e, poniżej głowy z ramionami. Jeśli chodzi o wykres tygodniowy, również nie wygląda to za dobrze dla byków. Nie wygląda to za dobrze dla byków, jakbyśmy nie spojrzeli, ponieważ te trzy świece, której każda posiada górny cień, tu oczywiście jest również i dolny, ale tu wszystkie posiadają wyraźny górny cień, wskazujący na oddziaływanie podaży, ukształtowały no coś na wzór gwiazdy wieczornej. I to Powiedzmy sobie szczerze, nawet z wyraźnym naruszeniem połowy białego korpusu pierwszej świecy tworzącej tą, powiedzmy sobie, formację cenową. Zatem również w tym ujęciu tygodniowym sytuacja techniczna wygląda na to, że niedźwiedzie zdobywają przewagę i jest duże prawdopodobieństwo kontynuacji, kontynuacji właściwie no, dopiero co rozpoczętej, ale korekty spadkowej. Tym niemniej jednak z tych względów, o których mówiłem przed chwilą, no, zostawiłbym jeszcze ten margines właśnie na te pierwsze sesje, pierwsza jedna, dwie sesje nowego tygodnia, czyli do środy. Jeżeli udałoby się zanegować ten sygnał przebicia linii szyi jakimś takim, no powiedzmy, dość wyraźnym białym korpusem, wówczas na pewno zwiększy się prawdopodobieństwo, znowu przejdzie na stronę byków i będzie duża szansa na to, aby osiągnąć jakiś nowy szczyt. Natomiast jeżeli na to nie będzie stać popyt, to no, powiedzmy sobie szczerze, czeka nas, czeka nas spadek, w którym, jeszcze raz powtórzę, najważniejsze poziomy to te dwa czterysta pięćdziesiąt, dwa czterysta trzydzieści. Widzimy w ujęciu tygodniowym zejście poniżej zamknięcia tej świecy, czyli poniżej dwa czterysta dwadzieścia dwa. No, pokaże nam, co mamy, z czym mamy tu do czynienia. Tu mamy wyraźną trójkę, no tutaj pojedynczy strzał, który można by było na wykresie dziennym rozpisać i tu na obecną chwilę mamy trójkę. Jeżeli zejdziemy poniżej tego szczytu, nie mamy żadnych impulsów, żadnych piątek, czyli będzie to jakaś korekta bądź e, część jeszcze większej korekty. Jeśli chodzi o inne indeksy z naszego rynku, no to tu sytuacja tak, na WIG-u wygląda to podobnie, to znaczy się wybita, wybita linia szyi, wybita linia tego samego trendu, bo tu gdybyśmy przeprowadzili ją, to ona już jest tutaj, o, była w czwartek naruszona, wyraźnie teraz wybita i to powiedzmy sobie szczerze, na wykresie tym dziennym indeksu WIG mamy jeszcze taką, nazwijmy, mini lukę, a więc zadziałało się to wszystko przy pomocy luki i tutaj można by było interpretować dokładnie tak samo jak WIG dwadzieścia, czyli jest ta, jest ta, jest ta, nazwijmy, głowa z ramionami, wybicie linii szyi, ale taki mały niedosyt, nie było tego odejścia, które jeszcze pozostawia jakąś szansę dla byków. W tygodniowo WIG dwadzieścia pod względem niedźwiedzim wygląda lepiej, bo tam jest wyraźne zejście poniżej połowy białego korpusu. Na WIG-u tego nie ma, w związku z tym, że WIG jest, no nazwijmy, znacznie mocniej silniejszym rynkiem, od ten indeks znacznie silniejszy aniżeli WIG dwadzieścia, to również wskazuje, że może jednak będzie ten ruch jeszcze jakiś do góry. Szybciutko przejdźmy jeszcze S W I G. Tutaj na S W I G-u utworzyło się mm, Utworzyło się taki podwójny szczyt. Na tym drugim szczycie wyraźne, mocne objęcie bessy, no i ten spadek na razie jest kontynuowany. Oczywiście patrząc w kategoriach tego całego dużego trendu wzrostowego, to jest nic na razie jak typowa jakaś korekta tutaj, żeby mówić o czymś więcej, to jest zbyt wcześnie. Ja tylko przypomnę, że tutaj wystaje ten kwadracik, który, który stwarza, daje tą strefę no, taką najbardziej prawdopodobną teoretycznie, do której powinien dojść S W I G, a więc jeszcze trochę tego miejsca ma, więc tu po jakiejś korekcie mógłby być iść, iść już jaki, jeszcze jakiś ruch wzrostowy. Tym niemniej jednak musimy pamiętać o tej hiperboli, z którą mamy tu do czynienia i na pewno są to już rejony jakiegoś e, szczytu, poważniejszego szczytu, a więc no, no zobaczymy, czy uda się to wybić i jeszcze dojść do tej strefy, czy jednak ten taki mały podwójny szczyt z, tą, z tym objęciem bessy to mógłby się okazać jakimś końcem na, na najbliższy czas. No i M W I G, M W I G tutaj pokazuje po osiągnięciu szczytu takim pinbarem wyraźny spadek, tutaj taka, nazwijmy to, flaga, czyli korekta idealnie w ruchu bocznym, no i wybicie znowu luką z tej korekty, to świadczyłoby, że nawet gdybyśmy mieli tu mieć taką flagę, teoretycznie jeszcze jakiś spadek, być może na minimum tego, tego tutaj młota z, na wielkim obrocie. Jeżeli pokonamy to minimum i ewentualny retest nie okaże się skutecznym, czyli zanegowaniu tego jak gdyby sygnału padającego po, po wybiciu w dół tego poziomu, no to wówczas rozpoczną się już na pewno gorsze czasy dla spółek z indeksu M I G dwadzieścia. Spójrzmy okiem, jak wyglądają spółki top pięć nasze z indeksu W I G dwadzieścia. Jeśli chodzi o P K O S A, tutaj mieliśmy wybicie z tego klina, e, ruch powrotny. E, innymi słowy, no, jest pewnego rodzaju zagrożenie, e, ale ono jest tego samego typu, co na indeksie W I G dwadzieścia, czyli po prostu tutaj musimy jak gdyby zaczekać. Jeżeli dojdzie do jakiegoś czarnego dnia, czyli czarnego w tym sensie, że powstanie jakiś wyraźniejszy czarny korpus, który pokona tą granicę cenową około stu dziewięćdziesięciu złotych, no to należy się liczyć z tym, że będziemy dalej kontynuowali te spadki. Jeżeli nie dojdzie do tego, a wręcz przeciwnie, P K O, e, jak gdyby odwróci tą krótkoterminową tendencję spadkową, jest szansa ponownego dojścia co najmniej tutaj pod tą linię, e, trendu jeszcze raz, e, i, i, i ustanowienie, e, poziomów zbliżonych do tych tutaj, e, szczytowych. Kolejna spółka to P K O B P. Tutaj sytuacja, jak pamiętamy, odbicie od górnego ograniczenia takiego kanału wyraźnego, no i, i, i zbliżony tutaj mocny spadek, ruch w bok, no i prawie że zrealizowany ten zasięg, tym niemniej jednak nie, nie stoi chyba na przeszkodzie, żeby był przetestowany, było przetestowane to dolne ograniczenie. Jeżeli nie będzie ono przetestowane, no to w tym momencie, a ruszy ruch do góry, no to będziemy mieli wyraźną korektę taką trójfalową i to spowoduje, że jak najbardziej powstanie kolejna szansa na nowy, na nowy szczyt. P Z U, tu jak wiemy po odcięciu dywidendy powstała luka, była próba jej domknięcia, można powiedzieć, że prawie że się udała, ale domknięcia, nie zamknięcia. Natomiast jak widzimy, sesja piątkowa przyniosła nam wyraźny spadek w stosunku do zamknięcia sesji czwartkowej. No i tutaj powiedzmy sobie szczerze, znowu tak jak od dołu idąc, ten poziom około czterystu czterdziestu czterech, czterystu czterdziestu dwóch, trzech złotych był tym takim dość istotnym. Tak w tej chwili ten poziom będzie powinien oddziaływać jako wsparcie i myślę, że ten poziom zostanie osiągnięty, a co dalej, czas pokaże, czy to wsparcie pęknie, czy nie pęknie. Jeśli chodzi o K G H M, ten jak można powiedzieć zaczarowany idzie w takim e, ruchu bocznym. E, po e, wyraźnym wzroście, znaczy po wzroście na wyraźnym większym obrocie mieliśmy natychmiastową prawie redukcję tego całego wzrostu do zera. To tylko przekonuje mnie w tym, iż jest to cały czas jak gdyby taki ruch boczny, mający być mimo wszystko raczej przerwą, odskocznią od kontynuacji dalszych spadków, do których również skłania wizerunek, szczególnie w wersji tygodniowej wykresu samej miedzi. To jak każdy chce, może sobie sprawdzić, jak to wygląda. No i kolejna spółka, ostatnia już top pięć, P K N, Orlen. No tutaj to wybicie z klina, które już było w poprzednim tygodniu. Ten tydzień to taki typowy ruch boczny, taka typowa jakaś flaga, chorągiewka, a więc z tego tytułu należałoby się spodziewać, że początek nowego tygodnia przyniesie nam raczej jakiś kolejny spadek. Dobrze, przejdźmy teraz do indeksów zachodnich. Dzisiaj w wersji, nazwijmy, okrojonej, czyli S and P i DAX. Jak widzimy, ten tydzień <clears throat> zakończony, właściwie pierwsza połowa, taki delikatny wzrost, czwartkowe, nazwijmy to załamanie z wybiciem dołka, ale wszystko wskazuje na to, że jest tutaj jakiś ruch trójfalowy, po którym mamy piątkowe silne odreagowanie i najprawdopodobniej jeszcze jedno dojście do poziomów tutaj tego górnego ograniczenia. Ja przypomnę, że mm, tysiąc siedemset osiemdziesiąt te rejony wynikały już znacznie wcześniej, wskazywałem na nie z pewnych geometrii i, i, i no, zdaje się, że jednak będą one zrobione, bo najprawdopodobniej w całym kontekście tego wzrostu po fali pierwszej, drugiej i trzeciej mamy tutaj do czynienia z jakąś falą czwartą nieregularną i właśnie teraz być może jest jakaś już właśnie fala piąta. Nie spodziewałbym się tutaj kontynuacji, tak szalonej kontynuacji jak, jak, jak na sesji piątkowej tego, tego wzrostu. Kto wie, czy nie zakończy się tutaj właśnie jakimś niemrawym wzrostem w poniedziałkowym, może <clears throat> jakiś wyskok i powrót w cień górny, no to nie ma co gdybać, ale gdyby takie coś miało miejsce, to idealnie wpisywałoby się w ten materiał, że ten, gdybyśmy byli w poniedziałek, to by było coś może na plus, a tak to właśnie nie wiadomo, czy coś takiego będzie. W układzie tygodniowym właściwie żadna zmiana, kolejna jakaś biała świeca, tym razem bardzo mały korpus, wyraźny dolny cień, ten właśnie spowodowany tym piątkowym, piątkowym atakiem i wszystko odbywa się w tych rejonach tych górnych ograniczeń, czyli tutaj jak widać ta podaż e, próbuje zakończyć, zakończyć tą dobrą passę na rynku S and P. Jeśli chodzi o DAX, w tym tygodniu chciałbym zwrócić tylko na jedną ważną rzecz, a mianowicie czwartkowy wystrzał i powrót. Wystrzał wiadomo, spowodowany, e, tym, że na fali, e, doniesień o zmianie oprocentowania, e, przez, e, Europejski Bank Centralny, e, spadek stóp procentowych o zero przecinek dwadzieścia pięć procent zaowocowało wystrzałem do góry, do, do góry, do jednak do końca sesji, e, ten cały wystrzał został zniwelowany niemalże do zera. Powstał więc na takim górnym ograniczeniu wyśmienity pin bar. E, przy kontraktach była tam również, były tam ogromne obroty na tym, e, dniowym pinbarze, co może sugerować jakiś poziom szczytowy. Tym niemniej jednak trzeba brać pod uwagę, że w pinbarach, których mamy naprawdę takie, e, emocjonalne wyjście do góry i szybki powrót potem i powstaje z tego długi dzień, e, długi cień, przepraszam, bo dzień już jest coraz krótszy. E, takie pinbary mimo wszystko lubią być testowane, ba nawet w czasie sesji negowane, a więc jest tu mimo wszystko, że jest to taki sygnał dość istotny prospadkowy i w, w ciekawym miejscu, to nie jest wykluczone, że jeszcze pójdzie jakiś ruch, który mimo wszystko przetestuje ten poziom. To był na bazie emocji powstał ten pin bar, w związku z tym, no na pewno wśród nawet jakichś, nazwijmy, większych graczy, e, wziął się błę-, błędny ruch dokonania zakupu i za wszelką cenę, e, będą się, e, prób-, próbowały te byki, że tak powiem, no jak gdyby dojść chociażby do tych poziomów, żeby sprzedać bez strat to, co zakupili, więc dlatego uważam, że test tego szczytu tego pinbara jest całkiem prawdopodobny, ale tym najważniejszy to jest faktycznie taki wydźwięk prospadkowy i nawet przy, tak jak powiedziałem, przetestowaniu tego szczytu należałoby się spo-, spodziewać, że poziom dziesięć, dziewięć tysięcy dwieście będzie, no takim, nazwijmy, maksimum, na co w tej chwili można sobie na tym rynku pozwolić. I na koniec, na dzień dzisiejszy, para euro do dolara. Tu ona właściwie postępuje zgodnie, zgodnie, e, chciałoby się powiedzieć, może z życzeniami, no bo jak się gra na tym rynku, to fajnie jak życzenia się <laughs> spełniają, ale zgodnie z tym, co zaplanowaliśmy, czyli kontynuacja spadku. Co najważniejsze w tym tygodniu, wybicie się z tego kanału, pokonanie tego, tej linii trendu, wyraźne wejście w poziom tego pierwszego, jak gdyby odcinka, tego pierwszego, nazwijmy, impulsu jakiegoś wzrostowego, co moim zdaniem już bardzo mocno neguje możliwość utworzenia tutaj piątki, czyli impulsu, a należało, zatem należałoby przyjąć, że ten ruch do góry jest korektą. A właściwie okazuje się, że to wszystko, bo, bo mamy tutaj wyjście co prawda na nowy szczyt, ale że to wszystko w większej perspektywie układa się, nazwijmy to, w część jakiejś większej korekty po tym całym spadku od dwa tysiące jedenastego. Mamy tutaj jakieś A, mamy jakieś B i być może tu właśnie się zakończyło C. Ale wiadomo, że na rynku Forex bardziej nas interesuje bardziej przyziemna kwestia mniejszych, że tak powiem, ruchów czasowych. W związku z tym, jak spojrzeć na to? No moim zdaniem doszło tutaj do utworzenia piątki spadkowej. Ona w wykresie dziennym jest właściwie niewidoczna, ponieważ w trakcie dnia doszło do jakiejś korekty wzrostowej po pierwszej części spadku, ale ja przyjmuję to, że mieliśmy do czynienia tu z jakąś piątką spadkową. Ona doszła do takich dość wyraźnych poziomów wsparcia. Jak widzimy, powstały tu w tym rejonach dolne wyraźne cienie, zatem możemy spodziewać się, iż no, byłaby fajna pora na jakąś korektę tego spadku. I przechodząc na wykres czterogodzinowy, no może wspomnimy, mamy, my, byśmy mieli tutaj gdzieś falę pierwsza, fala druga, fala trzecia, fala czwarta i fala piąta. W związku z tym teraz można by się było spodziewać fali korygującej ten cały impuls spadkowy. Ja patrząc na to, jak rozegrała się kwestia właśnie podczas ostatniej sesji podczas ostatnich dwóch sesji tego tygodnia, a więc czwartek po tym spadku wywołanym tą decyzją Centralnego Banku Europejskiego, potem jeszcze w tym samym dniu dość wyraźna, wyraźna korekta, zejście kolejną trójką, przyjmuję, że w mniejszej skali czasowej, w mniejszym jak gdyby mniejszego rzędu falach, po tym spadku pięciofalowym, teraz mamy do czynienia właśnie najprawdopodobniej z jakąś korektą, która oczywiście może się przerodzić w impuls, ale tu mielibyśmy do czynienia z falą pierwszą, czyli nazwijmy to na razie A, fala B, która nie wybiła dołka tego, a więc spełnia wymogi korekty, bo jeżeli wyszłaby poniżej tego tutaj dołka, no to wtedy nie możemy mówić, że to jest raczej, że to by była korekta. Nie byłoby takiej, takiej stuprocentowej pewności. W związku z tym należałoby sądzić, że teraz po tym, po tych cieniach e, nowy tydzień rozpocznie się od jakiegoś marszu w górę, co w całości e, z tym ruchem powinno dać nam jakąś korektę, czyli powinno dojść do jakichś e, rozsądnych rozmiarów. Ja tutaj może na wykresie dziennym pokażę, że no, jeżeli ta korekta by się troszeczkę, że tak powiem, rozciągała w czasie, a również może coś takiego być, ponieważ mieliśmy tu gwałtowne ruchy, no to w tym momencie możemy liczyć nawet i na dojście gdzieś w rejony. Najpierw pierwszym tym takim dla mnie ważnym poziomem to by były rejony tego dolnego ograniczenia, które tu wybiliśmy. Natomiast przy silniejszej, przy silniejszym, ja może tutaj to zmienię, przy silniejszym odreagowaniu, tu już właśnie chcę pokazać, możemy mieć do czynienia z dojściem do sześćdziesięciu jeden przecinek osiem procent, czyli jak gdyby z powrotem wejście w ten kanał i dojście do rejonów jeden trzydzieści sześć pięćdziesiąt, gdzie mamy tutaj zarówno poziom cenowy istotny, no i, i te sześćdziesiąt jeden procent. Gdyby taka korekta tutaj doszła, na pewno w tym miejscu szukałbym rozwiązania, na, szukałbym sygnałów na pozycję S z racji dużego prawdopodobieństwa możliwości powstania takiej formacji jeden, dwa, trzy, no w takim innym nadpod, nazwijmy to, czyli teraz wybiliśmy dołek tutaj ten, a dojście pójdzie do poziomu szczytu, przedostatniego szczytu przed tym ostatecznym szczytem. W każdym razie na najbliższy dzień, na najbliższy dzień, dwa, w tej chwili na parze walutowej euro do dolara widzę możliwość właśnie wzrostu. Myślę, że w tym momencie uczestnicy mojej konferencji na temat zwycięskiego wzoru, który wynalazłem osobiście na rynkach tych forexowych i nie tylko, na właściwie na rynkach finansowych, Nie będą mieli najmniejszego problemu, aby w odpowiednim momencie wejść tutaj w tą, nazwijmy, pozycję długą, bo mimo że to najprawdopodobniej będzie korekta, to z racji rozmachu tego spadku ona ma szansę na całkiem niezły potencjał, no i nie powinni mieć żadnego problemu z, z doborem momentu, w którym będą mogli wejść w tą pozycję L i potem śledzić, do jakich poziomów ewentualnie dojdzie, aby móc się zastanawiać nad pozycją. A więc myślę, że w międzyczasie w tygodniu znowu e, przedstawię jakieś analizy na swoim blogu, które, które ułatwią, ułatwią wyszukanie tych obszarów, w których możemy poszukać już konkretnej, konkretnej, konkretnego sygnału do wejścia w daną pozycję. W tej chwili ta analiza, która miała miejsce, dotyczyła euro do dolara, spełniła się idealnie, przedtem złoto spełniło się idealnie, ba, po, po, po dwóch czy trzech dniach okazało się, że jeszcze spora nadwyżka. Australijski dolar przedstawiony wszystkim tym, którzy posiadają konto w IronFX, jak wiedzą, no był w międzyczasie ruch powrotny do, po zakończeniu pewnej części korekty, był do tego poziomu szczytowego, a więc nie tak do końca go uwzględniłem, ale po tym zaraz nastąpił spadek, który doszedł idealnie do strefy, którą wskazywałem, a więc w tych analizach będę się starał, tak jak w ubiegłym tygodniu, pokazać. Oczywiście jedne będą, może jakieś będą dostępne dla wszystkich. Myślę, że te takie najciekawsze będą dostępne tylko i wyłącznie dla osób, które posiadają konto w IronFX. Na dzisiaj to już wszystko. Ten poniedziałkowy dzień na pewno warto prześledzić, co będzie się działo w, w Stanach. Jeżeli dojdzie tam do jakiegoś wzrostu, ale z jakimś cofnięciem, no to można zakładać, że we wtorek będzie jednak realizowane R G R. Natomiast jeżeli bardzo optymistycznie zakończy się sesja poniedziałkowa w Stanach Zjednoczonych, no to należałoby się spodziewać, że my we wtorek również, również ruszymy do góry i powstanie duża szansa na zanegowanie tej głowy z ramionami, a jeżeli to już nastąpi, no to tym bardziej otworzy się droga na szczyt, na nowy, na nowy kolejny szczyt. Trzeci w tym momencie by był w tym takim większym ujęciu, a więc najprawdopodobniej mógłby to być już ten, ten ostatni. Na dzisiaj to już wszystko. Za tydzień kolejna weekendowa od poniedziałku do piątku. Zapraszam na komentarze po sesji.